Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Obchodzimy uroczystość w niebo wstąpienia, więc w pewnym sensie możemy powiedzieć, że liturgia czytania, treść tego dzisiejszego obchodu jasno wskazuje kierunek w górę, w niebo. Więc w jakimś takim sensie symbolicznym wpatrujemy się w niebo, wypatrujemy nieba, czekamy na niebo.
Wniebowzięcie jest, wniebowzięcie Maryi jest jej uczestnictwem w tajemnicy paschalnej Chrystusa. Popatrzcie, że w Maryi wszystkie obietnice zbawcze Chrystusa zostały już wypełnione. To jest jej przywilej, to jest przywilej Maryi, ale ta tajemnica odnosi się do nas również, odnosi się do całego Kościoła, bo Kościół, czyli my, przechowujemy to orędzie zbawcze, to orędzie odkupienia, które stało się naszym największym dziedzictwem. I tak długo jak Kościół, czyli my, będziemy się modlić, będziemy działać i żyć zgodnie z tym, z tym orędziem, to zawsze ono jest, będzie, będzie aktualne. Maryja dowiaduje się, że jej krewna Elżbieta oczekuje dziecka. Szybko udaje się do niej z wizytą. Ta zastanawia się, dlaczego Pan nawiedził ją właśnie w taki cudowny sposób, jaki miał, jaki miał w tym cel. Maryja bez wątpienia też ma nad czym się zastanawiać, też ma o czym myśleć. Kiedy Elżbieta usłyszała Maryję, która wchodzi do jej domu, dziecko poruszyło się w jej łonie, Duch Święty napełnił Elżbietę w taki sposób, przekazuje nam to ewangelista. Pod wpływem tego natchnienia Elżbieta wypowiada właśnie słowa: błogosławiona jesteś między niewiastami, owoc Twojego łona jest błogosławiony. Znamy doskonale te słowa. Mamy tutaj opis jak, jakiegoś bardzo głębokiego doświadczenia obu tych kobiet. Ewangelista w taki, a nie inny sposób nam je przekazuje, chociaż pewnie nie jesteśmy w stanie w żaden sposób wczuć się w, w, w charakter, w, w klimat tego, w tego spotkania Maryi i Elżbiety. Obie nosiły pod sercem, no trzeba powiedzieć, niezwykłe dzieci. Maryja odpowiada pieśnią pochwalną, która do dzisiaj jest używana w liturgii Kościoła jako Magnificat, wielbi dusza moja Pana. Ta scena została nam przekazana przez ewangelistę, przez Łukasza i znając charakterystykę tej Ewangelii Łukasza właśnie, nie powinno dziwić, że zechciał on, żeby ten hymn, żeby Magnificat uczynić częścią jego opowieści o Jezusie Chrystusie. Pieśń Maryi mówi o Bogu, który pamięta o ubogich, który pamięta o biednych, o pokornych i zbawia ich. Mówi o tym, że szczęśliwi są ci ludzie, którzy boją się Boga, a nie szczęśliwi, niewierzący, pyszni, zatwardziali. Oni zostaną w jakiś sposób rozproszeni.
To jest ważne, bo Ewangelia Łukasza, w Ewangelii Łukasza Jezus kieruje swoje słowa właśnie zwłaszcza do takich osób, zwłaszcza do ubogich, do pogardzanych, do chorych, do odtrąconych. I te osoby są szczególnie wrażliwe, szczególnie otwarte na Jego nauczanie i to właśnie pośród nich w sposób widzialny, w sposób bardzo konkretny objawia się Boże Królestwo. Jezus nie tylko głosił Ewangelię o Królestwie, nie tylko głosił orędzie, ale czynił dobro. Jak popatrzymy sobie na, na tę Ewangelię Łukaszową, co tam robi Jezus? Uzdrawia chorych, przywraca wzrok niewidomym, głuchym przywraca słuch, niemym mowę, uzdrawiał, oczyszczał trędowatych. Wiele z tego, co robił Jezus, co jest zapisane na kartach Ewangelii Łukasza, możemy powiedzieć, że są w jakiejś mierze rewolucją. Popatrzcie, że poruszał się pomiędzy różnymi, nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale klasami społecznymi. Przynosił wiarę i ufność kobietom, mężczyznom, wyrzutkom, których uznawano za społecznie, religijnie nieczystych, wykluczonych. Poświęcał swoją uwagę w taki sam sposób jednakowo wszystkim, którzy potrzebowali, prosili, zwracali się do Niego o, o pomoc. Demaskował struktury społeczne, religijne, które jakoś przy, przyczyniały się albo umacniały ucisk biednych. Jezus, można powiedzieć, wiedział, że, że, że uprzedzenia, że bieda, że ucisk, że tragedia, wojna, śmierć i tak dalej i tym podobne, bo też dużo by wymieniać, są, są wynikiem, są skutkiem zła, które się gnieździ w ludzkim sercu. Jego życie, które oddał na krzyżu, Jego zmartwychwstanie stały się źródłem życia, stały się źródłem nadziei dla całej ludzkości. I, i ewangelista, szczególnie Łukasz właśnie, mówi, że Jezus jest nadzieją dla tych, którzy, którzy stracili nadzieję. I mówią o tym jasno słowa właśnie tego hymnu wyśpiewanego, wypowiedzianego przez, przez Maryję, Magnificat. Bo tam Bóg troszczy się o ubogich, podnosi tych, którzy są jakoś zgnębieni. Jak popatrzymy szerzej na, na całe dzieło Łukaszowe, To przypomnijmy sobie, tam mamy opowiadanie o przebaczeniu nierządnicy, o uzdrowieniu kobiety cierpiącej na krwotok, o wskrzeszeniu córki Jaira i jedynego syna wdowy w Naim, o uzdrowieniu dziesięciu trędowatych, o Zacheuszu i Lewim. Tam mamy w sercu tej Ewangelii przypowieść o dobrym Samarytaninie, o synu marnotrawnym. My mamy scenę ze świątyni, gdzie modli się faryzeusz i celnik. Pewnie jest ich więcej, ja tak wypisałem sobie te, które jakoś najbardziej mam w, w pamięci. Wszystkie te historie przypominają tak, <laughs> tak naprawdę o misji, naszej misji, o misji Kościoła w świecie, który jest dotknięty złem, jakąś skazą, złem, grzechem, dużo by wymieniać. Znamy zresztą wszyscy doskonale to, co jest złe w tym świecie. Ale to jest przypomnienie nam przez Ewangelię, jaka jest misja, misja Kościoła w takim właśnie świecie. Dlaczego o tym mówię? Esencja, treść dogmatu o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny są słowa, bardzo krótkie zdanie, że po zakończeniu biegu ziemskiego życia Maryja z duszą i ciałem została zabrana do niebieskiej chwały. Ja chciałbym mocno podkreślić właśnie początek tej sentencji, po zakończeniu biegu ziemskiego życia. Bo wniebowzięcie nie było ucieczką z tego świata. Bóg nie ewakuował Maryi z ziemi do nieba, gdzie będzie miała lepsze życie. Maryja przeżyła całe swoje życie tu, gdzie miała ją przeżyć, tu, gdzie Pan Bóg ją postawił, w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie, do końca. Przeżyła swoje życie również doświadczając niewyobrażalnego zła, niewyobrażalnego cierpienia przecież, niesprawiedliwości. I każdy z nas powinien swoje życie, swoje życie przeżyć od początku do końca i jako, jako Kościół właśnie mamy misję do wykonania na tym świecie. Głosić Ewangelię i słowem, i czynem. Tę Ewangelię, którą Kościół otrzymał od Chrystusa. No i znowu, jak długo? Aż do zakończenia biegu ziemskiego życia. Z jednej strony każdego, każdej z nas, ale również aż do zakończenia biegu ziemskiego życia Kościoła, czyli do czasu Jego, Chrystusa, powtórnego przyjścia. I wtedy, jak pisze święty Paweł, wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc, a jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć.
Apokalipsa mówi, nastanie zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. I my, jako, jako Kościół, będziemy mieli w tym swój udział. Przyjdź, Panie Jezu. Amen.